Żanetka, ktoś puka, idź sprawdź. A dlaczego ja? Brianusz nie dosięga do Judasza. To niech sobie krzesło weźmie. Żaneta, ja nie będę się powtarzać. Sąsiadka spod szóstki. Co chce? No skąd mam wiedzieć, mamo? Przecież nie będę jej otwierać, bo zacznie do mnie gadać. Krystyna, coś się stało? Pies ujada od szóstej notorycznie. No słyszałam, ale już ci nie chciałam zwracać uwagi. Jak mi, jak ja nie mam psa? No my też nie. A co to jest jak nie pies? To jest kapibara. Nie rób ze mnie wariatki! Gdzieżbym śmiała, Krystyna, twój intelekt podważać, ja wiem, że ty w szkole uczysz. Sprzątam, ale to jest jednak placówka edukacyjna. Mały, nie patrz teraz na matkę i powiedz mi, co to jest. Kapibary robią hał, hał.
Mamo, boję się tej pani.
Takich ludzi nie wolno się bać, Brianusz. Takim ludziom trzeba. Irena, idę na spacer z kim? Z przecinkiem. Kapibary trzeba wyprowadzać 3 razy dziennie. Dzień dobry, moje nazwisko Wścibak. Krystyna. Ja chciałam zgłosić, że u sąsiadów kapibara ujada. Cały czas ujada. Widzieliście? Zabierają sąsiadkę w kaftanie. Kapibara.
Zawsze mówiłem, że wścibstwo to jest choroba. Tylko czekać, aż twoją matkę zabiorą.
Staszek.
Kapibara.